Musimy przede wszystkim zrozumieć, co powoduje raka.
Of a cell or a
Jak już wspomniałem, rak powstaje w wyniku długotrwałego zaburzenia zdolności komórek do wykorzystywania fosforylacji oksydacyjnej.
every organelle within cells,
Kluczowe jest zapobieganie uszkodzeniom mitochondriów, ponieważ to właśnie ich dysfunkcja leży u podstaw niekontrolowanego wzrostu komórek.
We must keep our mitochondria
Jak temu zapobiec? Dbając o zdrowie mitochondriów, stosując post wodny, dietę niskowęglowodanową oraz regularną aktywność fizyczną,
only absolutely essential.
która odgrywa fundamentalną rolę w profilaktyce nowotworów. Pamiętajmy, że nasi paleolityczni przodkowie sprzed 100 tysięcy lat rzadko chorowali na raka, jeśli w ogóle.
Most of them,
Większość z nich umierała z powodu infekcji lub urazów, a nie chorób nowotworowych.
how do we know this? Because
Skąd to wiemy? Ponieważ istnieją współczesne plemiona żyjące w tradycyjny sposób od 100 tysięcy lat, których członkowie niemal nie chorują na raka.
rare, very
Ich styl życia opiera się na naturalnej diecie, dużej ilości ruchu, silnych więziach społecznych, minimalnym stresie emocjonalnym i dobrym śnie w nocy.
with others. Minimal
Wszystko to skutecznie chroni mitochondria przed uszkodzeniem.